Dziś pokażę Wam coś nieco innego niż zwykle. Najczęściej na moim kanale możecie oglądać recenzje bardziej lub mniej oficjalnych figurek i co jakiś czas prezentacje moich customów. Tym razem mam dla Was coś z obu światów i do tego coś, co może być Wasze za naprawdę nieduże pieniądze. Zainteresowani? Zapraszam na recenzję najnowszego upgrade kitu od Sid Works. A ponieważ nie ma jeszcze oficjalnej nazwy, będę określał go wdzięcznym mianem Sidokoptera. Rotorstorm to jedyny latający Turbomaster i czyni go to bardzo istotnym członkiem drużyny. Stary, dobry Rotor lubi podkreślać, że jest najlepszy i mieć pewność, że wszyscy o tym wiedzą. Kreuje się na uwielbianego przez wszystkich Autobota i postrach wśród Decepticonów. Mało kto wie jednak, że takie zachowanie to jedynie maska, która ma na celu podnosić morale towarzyszących mu w walce botów. W rzeczywistości Rotorstorm jest przygnieciony legendą, którą wokół siebie stworzył i to jest jego największa słabość. Bohater dzisiejszej recenzji nie pojawił się w kreskówkowym G jeden, ale jest stałym bywalcem komiksów i zgromadził wokół siebie niemałą rzeszę fanów. Prawdopodobnie właśnie komiksowe dziedzictwo postaci było dla Sida motywacją, żeby stworzyć ten zestaw. Model, który widzicie przed sobą, to hybryda fabrycznej figurki zaprojektowanych oraz wykonanych w technologii druku trzy D elementów. Bazą jest wersja K O Warbotron Vortexa, którą jakiś czas temu wprowadził na rynek Machine Boy. Stąd błękitny kolor bardziej pasujący do postaci. Tryb helikoptera jest naprawdę pokaźny, znacznie większy niż się początkowo spodziewałem. Na jego potrzeby nieco przemodelowano transformację oryginału i zastąpiono wiele starych elementów nowymi. W rezultacie tryb alternatywny znacząco odbiega od tego, co oferował nam Warbotron. Podoba mi się ten ciężki, agresywny styl. Można doszukać się tu inspiracji nieśmiertelną kobrą, co najbardziej widać w sekcji dziobowej. Co ciekawe, Sid pomyślał o otwieranej kabinie, co znacząco uatrakcyjnia ten tryb. Mamy także możliwość drobnej kustomizacji naszego latadła. Tył dział, który w tym przypadku pełni rolę turbiny, może zostać umieszczony pod skrzydłami lub przy wirniku. Ja preferuję jednak tę pierwszą opcję, głównie dlatego, że nie znam się na lotnictwie i nie rozumiem, czemu miałyby być wstawione w drugich otworach. Sam wirnik jest jak najbardziej obracany, ale dość sztywny, więc raczej służy do ustawienia w jednej pozycji niż kręcenia i biegania po pokoju z dźwiękami helikoptera na ustach. Większość tego trybu sprawdza się bardzo dobrze, chociaż jedno ze skrzydeł lubi mi czasami wypadać. Dużo większy problem widzę od strony ogona. Drukowane elementy nie mają tu żadnego solidnego połączenia, przez co potrafią odstawać. Nie wiem, czy to kwestia zbyt mało precyzyjnego spasowania elementów podczas mojej transformacji, czy też projektu, ale mam wrażenie, że mały tap wpinający się w stopy zapewniłby znacznie lepszą stabilność. Podobny problem mam z tymi elementami. Niewielkie zgrubienie części, na której są montowane tuż za zaczepem, znacznie zwiększyłoby ich stabilność. Mam jednak świadomość, że to drobne detale w modelu, który wciąż jest rozwijany i bardzo możliwe, że w jednej z kolejnych wersji problemy te zostaną bezpowrotnie usunięte.
Bardzo podoba mi się kolorystyka, jaką przyjęto dla Rotorstorma. Połączenie różnych błękitów i różu kojarzy mi się z barwnymi neonami z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Policjanci z Miami i Magnum na pewno nie pogardziliby takim helikopterem. Przy swoim pierwowzorze z G jeden model prezentuje się jeszcze lepiej. Oryginalna zabawka była raczej mało imponującym klockiem przypominającym helikopter wiadomości na sterydach. Tu mamy pełnokrwistego zabijakę, istnego mięśniaka wśród helikopterów, helikopter Rambo. Jakby to powiedział Few, Rambokopter. Mimo to odnajdziemy liczne nawiązania do oryginału, takie jak działa tuż pod wirnikiem, kształt skrzydeł czy łączenie połówek ogona. Na tle klasyki reprezentowanej przez Hot Roda najlepiej widać, jak pokaźnych rozmiarów jest Sidokopter. Do tego ładnie zgrywa się ze stylem Chugów. Przy Masterpiece Hot Rodzie rozmiar także prezentuje się bardzo dobrze, choć tu stylistyka zdaje się już wyraźnie odstawać. Prawdziwa zabawa zaczyna się jednak, gdy do porównania dołączy masywny Masterpiece Starscream. To ogromny samolot, który wbrew pozorom wcale nie wydaje się jakoś dużo większy od dzieła Sida. Do tego przy nim proste kształty i oszczędna forma Rotorstorma wydają się być bardzo na miejscu. Jestem naprawdę zadowolony z tego, jak Sid zaprojektował nowy tryb alternatywny. Całość prezentuje się potężnie i wygląda na nowoczesny bojowy helikopter. Wciąż uważam, że można by lekko poprawić tolerancję jednego ze skrzydeł i dodać solidniejsze zaczepy dla ogona, ale i tak nie mogę wiele zarzucić tej konstrukcji. Zobaczmy, czy dobra opinia utrzyma się także po konwersji do trybu robota. Transformacja może odstraszyć część fanów konwencjonalnych robotów, ale w mojej opinii naprawdę nie ma się czego bać. Większość czynności, jakie należy podjąć, żeby dokonać konwersji, wymaga partsformingu. Wiem, że w tym miejscu pewnie zaraz pojawi się tłum fanboyów, którzy zaczną na to narzekać i mówić, jak to nie powinno mieć miejsca i tym podobne. Dla tych osób przypomnę króla partsformingu G jeden Omega Supreme. Aha, i jeszcze Nullraye w niemal każdym moldzie Seekera, jaki do tej pory wyszedł. Na początku możecie mieć problem z odgadnięciem, gdzie umieścić jaką część, ale powinniście poradzić sobie z tą niedogodnością bardzo szybko, podpierając się zdjęciami figurki lub choćby moim filmem. Sama transformacja jest natomiast ciekawą zagadką logiczną z wpasowywaniem elementów. Jeżeli lubicie puzzle, na pewno będziecie się dobrze bawić. A propos puzli, nigdy nie rozumiałem, jakim cudem pokrojenie gotowego obrazka na kawałki i składanie go z powrotem do kupy osiągnęło taką popularność. Zwłaszcza jeżeli ktoś później przykleja te puzzle na stałe. Nie lepiej od razu kupić normalny obrazek? No nic, wróćmy do Sidokoptera. Muszę przyznać, że robot wyszedł Sidowi naprawdę świetnie. Warbotronowe proporcje i kolory wersji Machine Boy bardzo pasują do postaci. Nieco jaśniejszy błękit drukowanych elementów ładnie przełamuje bazowe barwy. Do tego wszystko jest sztywne, solidne i nie zapowiada rychłych luzów czy uszkodzeń, co dobrze wróży na przyszłość. Nie dopatrzyłem się także żadnych błędów w wydruku, które mogłyby zepsuć dobre wrażenie. Może odrobinę paprochów na tyle jednego z naramienników, ale to już trochę czepialstwo.
Sam robot jest dość sztywny i ciężki, w czym sporą zasługę ma także bardzo przyzwoita baza. Spasowanie elementów sprawia natomiast, że nie powinniśmy mieć problemów z częściami, które będą stale odpadać podczas pozowania. Zgodnie z masterpiece'ową modą nie uświadczymy tu strzelających pocisków w działach figurki, ale za to z każdego z nich możemy wyciągnąć rakietkę. Jeżeli natomiast nie korzystasz z uzbrojenia, możesz je bez problemu zamontować na plecach figurki. Stylistyka nowych elementów także została utrzymana w klimacie surowych brył, jakim ostatnio podąża ta linia. Co jakiś czas odnajdziemy jednak atrakcyjne detale, takie jak wloty powietrza na nogach, które korespondują z analogicznym elementem w zabawce z G jeden. W tym miejscu wspomnę także, że głowa figurki to projekt autorstwa Marcina z kanału Monologi o robotach. Podoba mi się jej rzeźba i możliwość wydrukowania oczu z przezroczystego plastiku, chociaż cały czas mam wrażenie, że twarz jest jakby nieco za mała w stosunku do powierzchni całej głowy. Jeżeli jesteście ciekawi tego oraz innych projektów Marcina, zajrzyjcie na jego kanał na YouTubie. Wydaje mi się również, że zarówno głowie, jak i większości pozostałych elementów dobrze zrobiłaby kuracja wygładzenia acetonem. Niestety nie wiem, jak wpłynęłoby to na tolerancje, które teraz niemal na całej figurce prezentują się bardzo dobrze, ale myślę, że zyskałaby na tym stylistyka i trwałość elementów. Model zachował całą pozowalność wersji Machine Boy, podwójną kulkę z frontu stopy i dwa zawiasy z jej tyłu. Zawias w kostce, zgięcie w kolanie i obrót tuż pod nim oraz dwie osie w biodrze. W pasie odnajdziemy pełen obrót, podobnie jak w ramieniu. Ramię posiada także dwie równoległe osie, z których jedna wykorzystywana jest podczas transformacji. Łokieć pozwala na dziewięćdziesiąt stopni zgięcia, a dłoń ma obrót w nadgarstku i otwierane palce. Głowę umieszczono na standardowym stawie kulkowym, co zapewnia bardzo duży zakres ruchu. Mogłoby się wydawać, że wysunięcie środka ciężkości do tyłu zaowocuje pijanym Rotorstormem, który nie potrafił trzymać pionu, ale w rzeczywistości radzi on sobie bardzo dobrze i pozwala na łatwe i naturalne pozowanie. Zobaczmy, jak Sidokopter radzi sobie na tle swojego poprzednika z pierwszej generacji. Jak widzicie, licząc do czubka głowy, figurki mają niemal tę samą wysokość, jednak zupełnie inaczej rozłożone proporcje. W tym trybie również ciemniejszy błękit kolorów w wersji Machine Boy współgra z jasno-niebieskimi elementami upgrade'u, dając nam rezultat przypominający kolory oryginalnej zabawki. Głowa także jest do niej bardzo podobna. Miłym akcentem jest też umiejscowienie skrzydeł na nogach, które ponownie nawiązuje do G jeden. Kolejne odniesienia znajdziemy na wlotach powietrza i na ramionach, gdzie różowe naklejki zastąpiono fragmentami wydruków w tym samym kolorze. Działa to natomiast niemal idealne kopie pukawek Rotorstorma, tyle że pozbawione gimmicku strzału. Krótko mówiąc, projekt stanowi bardzo dobrą reinterpretację oryginału, posiadając jednocześnie liczne nawiązania do jego charakterystycznych elementów. No dobrze, a jak bohater dzisiejszej recenzji prezentuje się przy innych Transformerach?
Wzrostem nieco odstaje od Hot Roda z klasyków, ale z drugiej strony to ciężki wojskowy helikopter, więc dysproporcje są uzasadnione. Masterpiece Hot Rod w wersji dwa zero jest niemal tego samego wzrostu, chociaż odczuwalna jest Warbotronowa stylistyka, która jeszcze bardziej rzuca się w oczy przy prostych liniach Masterpiece. Latające M P ki reprezentuje najbardziej krzykliwy z Seekerów, Masterpiece Starscream. Tu już bardziej da się odczuć różnicę wzrostu. Bardzo jestem ciekaw, jak sprawdziłby się ten zestaw na wydanym ostatnio przez Jinbao powiększonym Knock-Off Bruticusie od Warbotrona. Jeżeli uderzasz w stylistykę Masterpiece i potrzebujesz swojego Rotorstorma, to na pewno warto przemyśleć ten wariant. Czas na podsumowanie moich dzisiejszych wypocin. Zanim jednak to zrobię, opowiem o ostatniej rzeczy, którą należy wziąć pod uwagę przed wydaniem werdyktu. Cenie. Zapewne spodziewacie się, że Sid każe wam sprzedać nerkę, żebyście mogli nabyć jego upgrade kit. Okazuje się, że nic bardziej mylnego. Wszystkie elementy, które tu widzicie, możecie za darmo pobrać z jego profilu na Thingiverse i wystawić mu pozytywną opinię za to, że włożył w ten projekt tak wiele serca i czasu. Jeżeli natomiast nie macie własnej drukarki trzy D lub kogoś, kto mógłby dla Was wydrukować te elementy, zawsze możecie zagadać do Sida na facebookowej grupie Transformers Polska. Odnajdziecie tam również Marcina, który, jak mówiłem wcześniej, jest odpowiedzialny za projekt głowy. Tak więc jedyną rzeczą, której Wam brakuje, jest Knock-Off Warbotron Vortex, którego da się nabyć w cenie kilkudziesięciu złotych lub jego powiększona wersja od Jinbao i odpowiednio zwiększone części do podmiany. Z tego co wiem, autor pracuje nad wersją upgrade'u, która będzie pasować także do oryginalnego wydania Warbotrona, więc jeżeli nie chcesz wspierać twórców podróbek, to także zyskasz możliwość wzbogacenia swojej kolekcji o Sidowego Rotorstorma. No dobrze, wracamy do podsumowania. Czy warto zdobyć ten niewielki zestaw i dołączyć go do swojej kolekcji? Uważam, że jak najbardziej. To bardzo ambitny i nowatorski pomysł, a taką pracę należy wspierać choćby po to, żeby motywować jej twórcę. Projekt jest jednak na tyle dobry, że w rzeczywistości broni się sam bez mojej rekomendacji. Partsforming to niewielka cena za to, co dostajemy. Oba tryby wyglądają bardzo dobrze, a figurka nie pozwala na pomylenie postaci z żadną inną. No i szansa na oficjalnego Rotorstorma jest naprawdę niewielka, co czyni alternatywę Sidokoptera jeszcze atrakcyjniejszą. Nieprędko trafi się także okazja, by zdobyć inny podobny produkt w tak dobrej sumarycznej cenie, więc śmiało korzystajcie i zobaczcie, ile warte są drukowane Transformery. To już wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i jak zawsze zachęcam do komentowania i subskrybowania mojego kanału. Zapraszam także do śledzenia strony maniacy figurek kropka p l, gdzie znajdziecie recenzje, customy, poradniki i wiele innych materiałów w sam raz dla kolekcjonerów figurek. Do zobaczenia!